Jest. Wędrowiec przemierza różne szlaki. Wspina się tam, gdzie góry szczytami rysują niebo i tam, gdzie morze pieści piasek plaż. Na swojej ścieżce spotyka różnych ludzi, niekiedy życzliwych i przyjaznych, innym razem wrogich i niebezpiecznych. Bywa, że ich nie dostrzega albo mija niczym przydrożne słupy. Zdarza się jednak, że drugi człowiek staje się bardzo bliski, a więzy koleżeństwa i przyjaźni pozostają trwalsze niż upływający czas. Jeśli jesteś harcerzem, szybko poznajesz, co to znaczy koleżeństwo prawdziwe. Łączy cię ono z drugim człowiekiem tak silnie, jak przeżywane przygody, tajemnice, odkrywanie siebie i wspólne dorastanie, stawanie się. O, udało się. Tę plakietkę ze zlotu Z H P w Spale w trzydziestym piątym roku użyczyła mi Małgosia Makiewicz, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, ale też Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie. Jestem w jury takiego konkursu Matematyka w obiektywie, który, który akurat trwa, tam około stu tysięcy zdjęć ze świata przychodzi. Kiedy podawała mi do ręki tą plakietkę, wiedziałem, że dla niej to rodzinny i osobisty skarb. Pomimo lat, które upłynęły, wbrew losowi, wojnie i śmierci, wbrew zwykłemu ludzkiemu zapominaniu, przetrwała pamięć harcerskiej przeszłości kilku pokoleń. Ożyły iskry ognisk, krople deszczu na pałatce namiotu, leśne wędrówki i dźwięki gitary. Nie jest prawdą, że harcerstwo sprowadza się jedynie, sprawdza się jedynie w czasie wojny. Ono po prostu sprawdza się w życiu i losie tysięcy dzieci i młodzieży, także w okresie pokoju. W czasie wojny jedynie powszechniej dostrzegana jest jego olbrzymia rola, tak patriotyczna, jak i osobista. Poproszono mnie o refleksję dotyczącą kreatywności internetu. Czyż może być ciekawszy temat niż jedna z najpiękniejszych cech człowieka, jego kreatywność w obliczu mediów cyfrowych? W opasłych tomach naukowych ksiąg, w artykułach i raportach z badań dzieci i młodzieży pojawiają się wielokroć dwa terminy: kreatywność i twórczość. Pozornie wydają się tożsame, ale w gruncie rzeczy mają odmienne konotacje. Kreatywność to osobowościowy potencjał.
Maciek Karwowski, kiedyś pracowaliśmy razem w A P S-ie, teraz Maciek pracuje we Wrocławiu na uniwersytecie. Kreatywność może być traktowana jako wyjściowy, elementarny poziom twórczości. Tam się pojawia tylko jedno słowo w tej definicji, z którym nie mogę się zgodzić. Charakterystyczny dla większości zdrowych osób. Czy to prawda? Znałem i znam wiele osób, których stan zdrowia bywało, że wskazywał na głębokie, niekiedy nawet sprzężone niepełnosprawności. Z pewnością trudno byłoby nazwać je zdrowymi. Nie przeczyło to jednak ani ich kreatywności poznawczej, ani też twórczej. Kiedyś w Melbourne spotkałem dziewczynę, z którą chodziłem niegdyś po Tatrach, jak byliśmy dziećmi. Pojechała do swojego chłopaka, była w ciąży, on ją zostawił, zachorowała na lupus. To taka choroba z grupy nowotworowych atakująca kobiety. <clears throat> Lekarz w trzecim czy czwartym pokoleniu, Polak, pomógł jej w opłaceniu, w opłaceniu szpitala. Potrafiła robić tylko gobeliny. Miałem staż na Monash University, wielkim uniwersytecie e, australijskim i udało mi się pomóc jej zrobić wystawę. Tydzień później Muzeum Narodowe zaproponowało jej wystawę. Później wracałem do Polski, kończyła mi się wiza, została zaproszona do Japonii. Kiedyś zadzwoniła koło drugiej w nocy, powiedziała, że może jeszcze trzy, może jeszcze cztery dni będzie żyła, ale że to, co się stało, ta możliwość wystawiania jej prac, jej twórczości była dla niej czymś nieprawdopodobnie ważnym. Potem parę lat później widziałem jej synka, którego urodziła wówczas. Pozostawmy naukowe dywagacje na boku i wróćmy jeszcze na chwilę do problemu kreatywności. Nie jest synonimem twórczości. Kreatywność to osobowy wymiar twórczości. Tak mówił Krzysztof Szmyt z Łodzi, profesor z uniwersytetu. Własność osoby, a nie dzieł. Kreatywność rodzi się w trakcie wykonywania harcerskich zadań. Dostrzec ją można w harcerskiej gawędzie, w jej słowach, gestykulacji, w mimice twarzy, w jej treści i atmosferze, jaką stwarza. Kreatywność ma też swe źródła w sytuacji przygody, zabawy, ciekawości świata, przeżycia. Jest zaprzeczeniem schematyzmu działania. Jest odkrywcza i dotyczyć może bardzo wielu aspektów ludzkiej aktywności. Sprzyja jej system harcerskich sprawności. Ujawnia się w trakcie budowy chatki Robinsona, czy też podczas stawiania obozowej bramy albo totemu przed konstruowanym samodzielnie schronieniem w lesie.
To właśnie wówczas uruchamia się wyobraźnia pozwalająca na realizację niezwykłych wielokroć projektów z kłód, kory, konarów zwalonego drzewa, huby czy przydrożnych kamieni. Niedostatek narzędzi i środków sprzyja poszukiwaniu czegoś zastępczego, nabierającego w trakcie projektowania i realizacji rzeczywistego i symbolicznego znaczenia. Wystrój namiotów, ich oryginalność i pomysłowość jest także dowodem wyobraźni, kreatywności i umiejętności wkomponowania w scenerię krajobrazu. Dowodzi skuteczności metody harcerskiej w samorealizacji, samorozwoju, w kształtowaniu siebie, ale też w budowaniu relacji rówieśniczych. Z tego punktu widzenia internet może pełnić dwojaką rolę. Po pierwsze, być źródłem instruktażu wykonywania określonych czynności, a po drugie rozpalać wyobraźnię i dokumentować efekty działań koleżanek, kolegów i własnych. Nade wszystko jednak internet jest przestrzenią komunikacji i to komunikacji dźwiękowej, obrazowej, filmowej, tekstowej, symbolicznej. Niebezpieczeństwo zaczyna się, gdy harcerz rezygnuje z uruchamiania własnej pomysłowości. Jeśli ogranicza się jedynie do naśladowania wzorów, gubi własną kreatywność. Staje się lepszym lub gorszym wykonawcą zamiast twórcą. Naśladując bezrozumnie, zapomina o swej kreatywności i przyjmuje rolę wymiennego kółka w maszynie. Na szczęście poczucie indywidualności, odwaga osobista, zajmowane miejsce w grupie przeciwdziałają temu. Podobnie jak subiektywnie odczuwana ważność wykonywanego zadania i towarzyszące mu emocji. Tak pięknie wyzwalane w ruchu harcerskim cechy człowieka w nadchodzących latach mogą mieć olbrzymie znaczenie. Chodzi nie tylko o to, że zaangażowanie w harcerstwo przeciwdziałać może wielu zagrożeniom, jakie dzisiaj niesie z jednej strony bezrozumne korzystanie z mediów cyfrowych, z drugiej zaś powszechna w sieci manipulacja i dezinformacja. W tym czasie, kiedy ludzie patrzą na siebie nienawistnie, kiedy nie szukają niczego wspólnego, to państwo potrafiliście, jeszcze raz, harcerstwo po raz pierwszy i szybciej niż wszyscy inni, potrafiliście zebrać się ze sobą i mimo różnic rozmawiać. Tylko harcerstwo potrafiło do tej pory. W okresie rodzącej się sztucznej inteligencji i walki o jej ukształtowanie dla dobra człowieka podkreślić trzeba rolę harcerstwa w przeciwdziałaniu możliwościom zapanowania nad człowiekiem przez sztuczną inteligencję. To jest chyba najpoważniejsze wyzwanie, przed jakim w tej chwili stanie, stanie wychowanie człowieka. Już dziś wykorzystuje się A I w celach militarnych, ekonomicznych, politycznych i innych. Chodzi o zwrócenie uwagi na kreatywną, zarządczą czy po prostu decyzyjną rolę człowieka oraz o utrudnianie jakże niebezpiecznych, a możliwych przecież w przyszłości prób traktowania ludzi niczym trybów maszyny przynoszącej wyłącznie zyski. Albo jeszcze gorzej, wykorzystywania sztucznej inteligencji do eliminacji osób niepożądanych, niewygodnych czy z jakichś powodów kosztownych, zbędnych, niepotrzebnych. Wielofunkcyjność istniejących... O, a może tak. Wielofunkcyjność istniejących już technologii sprawia, że stały się one z jednej strony narzędziami ludzkiej pracy, nauki, rozrywki czy komunikacji, z drugiej zaś przestrzenią kontroli, dezinformacji i manipulacji na niespotykaną skalę. Można postawić tezę, że jeśli w cyberprzestrzeni nie ma jeszcze jakichkolwiek przestępstw popełnianych przez ludzi w świecie rzeczywistym, to z pewnością się pojawią. Tyle tylko, że ich skutki będą wielokroć silniejsze. W internecie jest człowiek z całą swoją wielkością i z całym swoim bagnem. Tak jak silne są konsekwencje niesprawdzonej lub kłamliwej pogłoski, jeśli została rozpuszczona i zwielokrotniona w internecie, a nie przekazana wyłącznie w świecie realnym. Wrogie, agresywne słowa wypowiedziane na jakiś temat lub o jakiejś osobie zyskują bowiem liczbowe, a często także obrazowe i dźwiękowe zwielokrotnienie w sieci, tworząc rosnącą przestrzeń mowy nienawiści. Rozwija się sztuczna inteligencja i biotechnologia. Szybko postępują prace związane z budową komputerów kwantowych. Informacje dotyczące nieprawdopodobnych ich mocy obliczeniowych pokazują zupełnie nowe granice ludzkiego poznania. Zapewne zatem sztuczna inteligencja wkrótce zrewolucjonizuje wiele dziedzin nauki, ale też finanse i gospodarkę. Podobnie biotechnologia umożliwi postęp w medycynie, rolnictwie i innych sferach. Pozwolą na to komputery kwantowe, które są nie tylko szybkie, ale no Państwo wiecie, w tradycyjnym komputerze jest informacja, ona jest pobierana, zamieniana, przetwarzana, zapisywana albo wydalana. Potem następna, potem następna, sekwencyjnie. A tu można analizować miliony stanów pośrednich między tak i nie, między zerem i jedynką.
Istniejący stan niepewności, braku wiedzy, albo też rozprzestrzeniania w mediach i sieciach społecznościowych informacji sensacyjnych, często błędnych albo fałszywie, fałszywych, budzą ogromne emocje. Wiążą się one zwłaszcza z możliwością utraty pracy, z obawami przed nadużyciami etycznymi, z naruszaniem prywatności, z dezinformacją, z możliwą manipulacją, z groźbą pozbawiania poszczególnych osób, a nawet grup społecznych praw obywatelskich. I to nie jest żart. Stosunek do sztucznej inteligencji podzielił środowisko uczonych na dwa obozy. Gorących zwolenników i zdecydowanych przeciwników jej rozwoju. Głosy oponentów zdają się obecnie przeważać. Podnoszą różne racje. Cztery kwestie wymagają zastanowienia. Po pierwsze, przekonanie, że sztuczna inteligencja staje się tak potężna, że może wymknąć się spod kontroli człowieka. To wiecie Państwo, że jeden z fizyków ogłosił apel, zgłosiło się kilkanaście tysięcy najwybitniejszych umysłów na świecie, podpisali wspólnie. No, nie będę opowiadał, bo szkoda Państwa czasu. Obawy są poważne. Po drugie, obawy związane z konsekwencjami pandemii, pandemii COVID dziewiętnaście, w tym te obawy, które dotyczą zagubienia szarego człowieka w morzu infodemii. W internecie jest przecież nie tylko informacja, jest kłamliwa informacja, jest fałszywa, nieprawdziwa. Po trzecie, poważne zagrożenie funkcjonowania zawodowego wielu osób. I tak i nie, bo pojawiają się nowe zawody, a pewne rzeczy człowiekowi są bliskie. Jako dziecko pamiętam, niedaleko był zakład kowala. Nie ma kowala, ale jest mechanik samochodowy. Nie ma woźnicy, ale jest kierowca. Człowiek musi się poruszać, więc te zmiany nie zawsze będą takie, że na pewno wszystko będzie nikło. Po czwarte, wykorzystanie sztucznej inteligencji w celach militarnych służy unieszkodliwieniu i eliminacji przeciwnika. Po to się to robi w wojsku. A przeciwnikiem są nie tylko budynki, bunkry, ogrodzenia, ale także siła zbrojna, ludzie.
Muszą zatem powstawać systemy służące zniszczeniu, przechwytywaniu czy neutralizacji sił zbrojnych. Kiedy, jak i przez kogo zostaną czy mogą zostać wykorzystane, nie wiadomo. Potrzebne są przeto systemy prawa międzynarodowego i krajowego, a także ich akceptacja i sygnowanie przez wspólnoty międzynarodowe. Kiedyś uczyłem się, z angiels- uczyłem się angielskiego. Coś tam pojechałem nie tak, a to nieważne. <clears throat> Może tutaj. First things first. Najpierw rzeczy pierwsze. Jest kilka pojęć i warto, warto je rozumieć, bo w powszechnej dyskusji są mylone. Po pierwsze mamy Narrow Artificial Intelligence, czyli wąską sztuczną inteligencję i z nią mamy do czynienia. Śledzenie aktualnej pogody, granie w gry, analiza danych w celu tworzenia raportów naukowych, systemy eksperckie, autonomiczne samochody, asystent Google'a, Siri, tłumacz, różnego rodzaju programy służące przetwarzaniu i rozumieniu języka ludzkiego. To jest właśnie Narrow Artificial Intelligence. Jakościowo różna jest ogólna sztuczna inteligencja, czyli General, reprezentująca w swym oprogramowaniu ogólne ludzkie zdolności poznawcze, pozwalające znajdować nieznane wcześniej zadania. Intencją jest wykonywanie każdego zadania, do jakiego zdolny jest człowiek. Nie ma jeszcze takiej, a dziennikarze piszą tak, jak już by była. Kolejny poziom to jest sztuczna superinteligencja, Super A I albo Artificial Superintelligence. To hipotetyczna inteligencja posiadająca zdolności naśladowania i rozumienia ludzkich zdolności inteligencji, ale także uczuć. Jest przekroczeniem progu, w którym maszyny stają się samoświadome i przewyższające możliwości inteligencji ludzkiej. To nas czeka i niedługo. I czwarta, czwarty poziom, tak zwana osobliwość technologiczna, singularity po angielsku, to hipotetyczny punkt w przyszłości, w którym rozwój technologiczny zacznie powodować nieprzewidywalne zmiany cywilizacyjne, przekroczy bowiem granice ludzkiej kontroli, nie będzie go już można zawrócić z drogi samodoskonalenia kolejnych generacji. Pierwsze doświadczenia już były wykonywane. No na przykład wmontowano algorytmy, które zmuszały maszynę do poszukiwania źródeł energii. Maszyna oczywiście nie kierowała się żadnymi względami etycznymi, Wyłączała dopływ prądu do siedzib ludzkich, bo ona potrzebowała tego. Więc kwestia tego, jakie znajdą się, jakie znajdą się algorytmy. Pomieszanie pojęć związanych ze sztuczną inteligencją powoduje, że zbyt często publiczne dysputy przeradzają się w zadziwienie, szokowanie, straszenie, osłupianie, słowem epatowanie grozą, którą jakoby nieść ma rozwój sztucznej inteligencji. Tymczasem jest ona i z pewnością stać się może użytecznym narzędziem w wielu dziedzinach ludzkiej aktywności, w tym także w procesach wychowania, kształcenia czy poznania naukowego. Nie chcę mówić o A I w edukacji, nie ma czasu. Osoby zainteresowane odsyłam do raportu Biura Technologii Edukacyjnej Amerykańskiego Departamentu Edukacji. To jest Artificial Intelligence and Future of Teaching and Learning. Jego autorzy zwracają uwagę na potrzebę dzielenia się wiedzą i opracowania zasad dotyczących, dotyczących wykorzystania w edukacji. Nie ma takich prac w Polsce. Autorzy podkreślają konieczność rozwoju kompetencji i nauczycieli, i uczniów. Nikt tego nie robi tutaj. Jeszcze nie zaczęliśmy. W programach kształcenia akademickiego dla pedagogów też tego nie ma. Proszę pozwolić, że wskażę jeszcze na potrzebę wykorzystania sztucznej inteligencji jako narzędzia badań fenomenu harcerstwa. A I okazuje się bardzo użyteczna tak w analizie big data, czyli tej dużej masy danych, w ocenie interpretacji danych jakościowych, w spersonalizowanym uczeniu się, w tworzeniu wirtualnej pomocy, w analityce predykcyjnej, czyli przewidywaniu. I to dotyczy bardzo wielu istotnych pól edukacyjnych, takich jak analiza procesu kształcenia, uczenie się adaptacyjne, rozwiązywanie problemów, spersonalizowane nauczanie oparte na sztucznej inteligencji, masowe otwarte kur-, kursy, tak zwane MOOCsy, Massive Open Online Courses. To kiedyś rozmawiałem z dwoma profesorami amerykańskimi i opowiadałem im o kształceniu, o znaczeniu, o człowieku. Oni tak patrzą na mnie i mówią: Maciek, co ty gadasz? Niedługo podwoi się ludność świata. Nikt nie ma pieniędzy na wybudowanie takiej samej ilości szkół, jakie są w tej chwili, w tym szkół wyższych, wyposażenie, wyprodukowanie, zbudowanie dróg. Możemy robić kształcenie zdalne. No i ono jest realizowane.
Trzeba pamiętać, że strawa, którą spożywamy, pozostawia na nas ślad. Wiedzą to dietetycy, osoby cierpiące na otyłość, cukrzycę, choroby układu krążenia. Podobnie jest ze strawą intelektualną, emocjonalną, kulturową czy społeczną. Jej spożywanie w internecie odciska piętno na sercu, umyśle i na sposobach działania człowieka. Warto przywołać myśl Aleksandra Kamińskiego. Poznałem go, jak byłem maleńkim dzieckiem. Do dziś mam zdjęcie z podpisem. Ale też druha Broniewskiego, Jabrzemskiego C A C N i wielu innych. Ta myśl przypomina, dlaczego harcerstwo może i powinno odegrać znaczącą rolę w przyszłym świecie zdominowanym przez sztuczną inteligencję, przez roboty i arsenały coraz doskonalszych mediów cyfrowych. Rywalizacja, wysiłek fizyczny, satysfakcja z osiąganych wyników, odkrywanie siebie, odkrywanie swoich możliwości i dyspozycji, radości z wygranej, przeżywania, uzyskiwania sprawności, a także rozumienia własnych potrzeb i możliwości własnych i, i innych uczestników gry. To właśnie stwarza szansę na kształtowanie u harcerzy naturalnej potrzeby zachowania kontroli nad podejmowanymi przez nich działaniami, w tym także nad tymi, które będą posługiwać się sztuczną inteligencją. I ta druga sprawa, wychowanie fizyczne. Dzisiaj potrzeba tego wychowania w czasie powszechnego używania komputerów i telefonów komórko-, komórkowych jest jasna dla nas wszystkich. Kiedyś jak pracowałem w NASK-u, miałem tam, to ta firma, która utworzyła i zarządza internetem, miałem tam zespół, robiłem badania wśród nastolatków, sprawdzaliśmy od kiedy, jak się posługują. Już trudno było, trudno było sprawdzać czas, którym, w którym korzystają, bo, bo przecież każdy z nas ma telefon. To jesteśmy w sieci, czy jesteśmy w świecie realnym? Przenikają się te dwie przestrzenie i nam, i dzieciom. To powiązanie harcerstwa z wychowaniem fizycznym Rozumieją lekarze, ale też ci, którzy zauważają u siebie różne, niekiedy groźne ortopedyczne, laryngologiczne czy okulistyczne konsekwencje braku ruchu i bagatelizowania żywego kontaktu, kontaktu z naturą. Najtrudniejsze i najważniejsze zadania wychowawcze dotyczą systemu wartości cyfrowego pokolenia, jego postaw, zachowań i stylów życia. Przyszłość rozegra się w sferze szeroko rozumianej kultury. Wiem, że dzisiaj była Agnieszka Cybal-Michalska, była Barbara Galas, pewnie mówiła o anomii, Agnieszka pewnie o globalizacji. Specjalizują się w tych zakresach, no nie tylko w tych, ale to są tematy ważne. O tym chaosie, w którym żyjemy, o różnicach pokoleniowych. Tolerancja i humanizm, ale też dbałość o harmonijny rozwój dzieci i młodzieży. Jest taka fraszka Kotarbińskiego, którą mój profesor Wincenty Okoń kiedyś przytaczał. Instancje panowały trzy: pięść, mózg i serce. Kiedy serce było w poniewierce, pięść z mózgiem chodziły w parze i mózg robił to, co pięść każe. Nie chemia, biologia, matematyka, geografia. I jeszcze coś. Serce, rozum, świat wartości, uczucia, emocje. A może myśmy zapomnieli o emocjach? Może dlatego dzieci się tak strasznie nudzą w szkole, bo odwołujemy się do intelektu? Zresztą nie mamy dla nich czasu, mamy przecież program. Nauczyciel jest coraz mniej, ma coraz mniejsze szanse w tworzeniu własnego stylu, własnego programu. Jest urzędnikiem do wykonywania czynności. Sięgnięciu do symbolicznych wartości wolności, równości, braterstwa musi być, a, musi towarzyszyć nowa orientacja pedagogiczna skierowana na jednostkę i na rekonstrukcję ludzkiej wspólnoty. Właśnie dzisiaj, tym spotkaniem, kolejny raz, chyba piąty już, pokazujecie Państwo, że harcerstwo ma tu wielką rolę do odegrania i czyni to w sposób nieprawdopodobnie, nieprawdopodobnie atrakcyjny. Można by tak było długo, ale szkoda, szkoda przeciągać. Może ostatnie zdanie jeszcze, jeśli pozwoli pan, jedno.
Człowiek funkcjonuje w dwóch przenikających się przestrzeniach, fizycznej i wirtualnej. O ile pierwsza z tych przestrzeni, fizyczna, od wieków jest le- legislacyjnie kodyfikowana, o tyle ta druga, wirtualna, występując pod fałszywym parasolem nieograniczonej wolności, jest tak naprawdę miejscem kontroli człowieka i zbiorowości społecznych. Jest przestrzenią działania służb policyjnych, ale też aktywności bandytów. Zbyt często ginie w niej człowiek zagubiony, zaplątany i zniewolony w rynsztoku informacji i migotliwych cyfrowych obrazów. Zbyt często. Może nie zginąłem także dlatego, że pozwoliło mi na to harcerstwo i tradycja rodzinna, wyssana z mlekiem matki. Dziękuję bardzo.